Cześć! Od jakiegoś czasu myślałam, żeby odpalić rajską wyspę w The Sims 3 i poprowadzić przez chwilę kurort. Więc wpisałam kilka motherloadów i kupiłam ten średniej wielkości hotel. Nazwałam go Gyarados, jak ten Pokémon. Myślę, że to jest nazwa idealna. Kojarzy się trochę z Grecją, ale Isla Paradiso na pewno nie jest w Grecji. Wiem, że w Isla Paradiso jest hotel, który jest darmowy i tam potrzebuje pomocy czy coś tam, ale właśnie nie chciałam żadnego wyzwania, tylko bardziej chciałam sprawdzić, jak to w ogóle działa. Więc nie będę w tym filmie spełniać aspiracji, ani odnosić nie wiadomo jakiego sukcesu, tylko trochę się tym pobawimy. Tak w trakcie, kiedy nowa seria z The Sims 3 się jeszcze gotuje. Zapraszam. Okej, na razie jestem po prostu w recepcji i nie wiem w ogóle, co się dzieje, jacyś ludzie wchodzą. Nikt w ogóle nie pyta, czy może wejść. Nikt nie próbuje się jakoś rejestrować do tego hotelu, ani nic takiego, tylko po prostu stoją chwilę w recepcji, a potem sobie wchodzą i w dupie. A ja sprawdzam, czy mi nie wali z mordy. Dobry instynkt. A nie, dobra, jednak się zapisują. Pani ciężarna, jedyna z rikczem po prostu tutaj <laughs> przyszła. Co tam masz na tym komputerku? Forum Centrum Simów. O kurczę, można nawet rodzaj jedzenia sobie tutaj wybrać. A dlaczego niska jakość tego jedzenia? Weźmy chociaż średnią, kurde. Ej, a możemy wegetariańskie? Ale super by było. <gasps> Moja ulubiona potrawa! <laughs> Veggie burger. Okej, i to można jeszcze na stołach oddzielnie w ogóle robić, także może tutaj niech będzie stół z deserami. When my depression works the graveyard shift, I love the people, I've ghosted stand there in the room. Okropnie trudna jest ta piosenka do śpiewania, także przepraszam. <laughs> Okej, mogę zatrudnić ludzi, ale gdzie ja mogę w ogóle zobaczyć wszystkich moich pracowników, bo ja nie wiem, czy tu jacyś są. Mam tutaj maintenance crew, ale to nie jest wszystko, czego ja chyba tutaj potrzebuję. Chciałam zobaczyć, czy mam właśnie jakichś ludzi do recepcji i tak dalej. No dobra, to se zatrudnię jednak kogoś, niech będzie Randolph England. A czy ja mogę już na przykład iść sobie z tej recepcji i pograć na gitarze? I czy może ktoś na przykład tutaj za mnie popracować trochę? Fajnie by było. Czy pan Randolph, czy jak mu tam było, zamierza tutaj na przykład przyjść i zacząć pracować? O, pa, przylazł. O, fajnie. <laughs> Fajnie działa. Nawet jakby chciał, to nie spojrzy w oczy naszym klientom. Zgadnijcie, ile Rajska Wyspa kosztuje na Instant Gaming. 21,38. Było blisko. Jeszcze możecie sobie do tego dorzucić skok w przyszłość, który kosztuje 5 zł. 5 zł to jest mniej niż chipsy. Pamiętacie, jak Zostań Gwiazdą kosztowało tak w okolicach 5-6 zł? Skok w przyszłość to jest bardziej rozbudowany dodatek. A jakbyście w ogóle nie mieli Sims 3, to podstawka kosztuje 7,17. Są to kody, które wpisuje się w EA App. Nie sugerujcie się tym, że jest napisane Origin, chyba jest nadal napisane Origin, no nie?
Tak jest. To jest to samo. A jeśli mielibyście ochotę kupić coś do Sims 4, to też jest. Przypominam też jeszcze szybko o rozdaniu, w którym jak weźmiecie udział i zostaniecie faktycznie wytypowani losowo do wygranej, to możecie wybrać dowolną grę, która akurat w tym momencie znajduje się w magazynie Instant Gaming, żeby ją dostać za darmo. Obserwowanie mnie i Instant Gaming na różnych socjalkach zwiększa waszą szansę, także można spróbować, no nie? I to tyle, wracamy do gry. No dobrze, jest tutaj pełno ludzi, ja się poszłam opalać w ogóle. Ja się nie lubię opalać, ale dobrze. Tu pani w sukience w ogóle do basenu wlazła i jeszcze się boi. Na pewno jest hydrofobką, także gratuluję. A w tej sukience to już w ogóle tak skrępowane ruchy pewnie ma, że tym bardziej gratuluję. Tu se pan ćwiczy. Tu se tańczą. Wieczorek zapoznawczy sobie zrobili o 12 w południe. Można nawet se ślub wziąć. Jakiś typ chce ze mną robić miny, ja tam zawsze chętnie. Ale ja chciałam pograć na gitarze, poproszę.
Gessie Duva J. Voci Da.
O, to jest dokładnie mój poziom grania na gitarze. A, ci maintenance workers to są też sprzątacze właśnie. No w sumie to ma sens. No, oni się po prostu zajmują hotelem na zasadzie, że no, utrzymują jakość, no nie? Także dobrze by było, bo ja tutaj nie mam chyba w ogóle nic. Wezmę sobie jednego dobrej jakości, liczy się jakość, nie ilość. O, można sobie wszystkie tutaj wydatki i przychody zobaczyć. Na razie jest dobrze. Wszystkie miejsca zajęte. Na razie ceny naszego hotelu są raczej niskie, takie, że wielu ludzi będzie na to stać. Ciuchów mi się nie chce ustawiać. O Boże, <laughs> niedobre jedzenie, dobra. Już polepszyłam jakość jedzenia. Okej, jeszcze też niewystarczająco dużo rzeczy takich sportowych. W sensie, że z siłownią jest słabo tutaj. No, jest bieżnia i jest to. Jest całkiem kawałek siłowni według mnie. Myślę, że jest w porządku. Co? Od brudnego hotelu mi niedobrze? <laughs> Jezu! Może jednak potrzebujemy więcej niż jednego sprzątacza. Ale gdzie tu jest niby brudno? Tutaj... A kim ty jesteś? Ja nie zatrudniałam takiego kogoś, czyli jednak są jacyś ludzie zatrudnieni. Dlaczego ja nic nie wiem o tym? Nie wiem, gdzie to sprawdzić. Gdzie jest lista tych ludzi? No nie! No nie gadaj, że lagi już mam. Kurde, to po to instalowałam naprawioną wersję Isla Paradiso, żeby mieć lagi? Nie! Nie, nie godzę się na to. Kurde, ja mam tu tylko włączoną podstawkę i ten jeden dodatek. Proszę zaprzestać tego! O, pani sobie książkę czyta. To koniecznie pod parasolem, bo jak w pełnym słońcu się próbujesz opalać i czytać książkę taką papierową, to tak ci świeci w oczy tymi białymi kartkami, to jest okropne. Żadne okulary przeciwsłoneczne nie przefiltrują tego. A, no i będę żigą. O, no super, a nawet nie pójdę do łazienki, tylko tak tutaj, we własnym hotelu. O Jezus, <laughs> nie!
O Boże, dobra, zniknęło. Nieważne, zero odpowiedzialności. A ten króliczek lodówkowy to ma mnie ochłodzić, rozumiem. Czy ja weszłam do jakiegoś pokoju się wysikać? Ale ten hotel jest pełny, na pewno w tym pokoju ktoś mieszka. Zaczynam żałować, że zrobiłam siebie w celu tego filmu, bo ja robię jakieś strasznie dziwne rzeczy. <laughs> Okej, jedzenie hotelowe mniej najada. Ciekawe. Może sobie jakiś deserek jeszcze pierdyknę. No kurde, jak to tak? Po obiedzie. A nie mogę wybrać jednej rzeczy? Ha, okej.
Ibby Thorn. Ha ha. Kuplarchnik.
No akurat tego bym nie wybrała, bo to jest taki mrożony krew, Boże, mrożący krew w żyłach, mrożony krem owocowy. Ja bym z tego najchętniej ciasteczka albo to. A czy ja mogę iść na przykład na chatę do siebie już, rowerkiem pojechać, ziuziu?
Wasn't my mo.
I mieć gdzieś ten hotel i niech tam se radzą?
Phoebe Labana.
A ja idę na piechotę. No też spoko w sumie. Bo daleko nie mam. Bo mieszkam tu. W pływającym domku. Jedyny moment, kiedy mogłabym faktycznie zwymiotować na ziemię, to jest, gdybym była faktycznie w takim domu, który by sobie tak bujał się na wodzie cały czas. Byłoby mi niedobrze non-stop. Patrzenie na to już mi sprawia dyskomfort. To jest od mojego roweru stojak, jakby co, bo nie mogłam na zewnątrz go zrobić. Wstawanie o 5 rano? To zdecydowanie nie jestem ja. A w hotelu sobie coś zjem. Co ty? Przestań. Takie mało śniadaniowe to jedzenie, ale no okej. A dobra, tutaj mam pracowników w wydatkach, ale tu nie są wszyscy chyba. Ten to był... On był od jedzenia? Ja myślałam, że on był miksologiem. No dobra, jest taka pani też miksolożką i jest koleś od recepcji. A maintenance staff to jest po prostu jest. Jakby to nie są ludzie. No dobrze. 686 zarobiliśmy. Niesamowite. Wow! <laughs> Pani coraz bardziej w ciąży, pewnie będzie rodzić w naszym hotelu. Nie no, pojedzie do szpitala pewnie po prostu. No co wy macie z tym sikaniem za problem? Przecież tu są łazienki. Proszę bardzo, tutaj są kible, w pokojach są kible, wszystko jest. McGregor, o kurde, szpadel u nas był. A jak zrobić, żeby był room service, żeby można było żarcie do pokoju sobie zamówić, bo to jest w sumie mega wygodne. Ha, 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 nie ma cheesesteak, vegetarian. <laughs> Dim sum to też jest mięsna potrawa. A, zrobiłam wegetariańskie i ludzie narzekają, że mięsa nie ma. <laughs> Nie mogę. Jak to nie było drinków? Przecież jest miksolożka. I znowu narzekanie na siłownię. No przecież jest siłownia. Co wy chcecie? Nikt jej i tak nie używa, a narzekają, że jest za mało siłowni. No co za... Czy tam ktoś jest? Tu nikogo nie ma. Możecie sobie używać czego tylko chcecie. A no, właścicielka hotelu se siedzi w jacuzzi i fajnie jest. O, jest pani miksolożka chyba. A pójdzie pani na przykład do pracy? Dobra, w tym zrobimy średnią jakość też.
Bo to jest takie dodatkowe stanowisko jeszcze z jedzeniem. Czy jest tutaj bar? Ej, właśnie, może tu nie ma baru w ogóle. I ta miksolożka tak se łazi i nie wie, co ma zrobić. Dobra, wstawię bar. Bardzo proszę. Dobra, zrobimy jeszcze jednego pracownika średniej jakości do sprzątania i tak dalej. A, dobra, jest! Na tę wieżę po prostu trzeba kliknąć i teraz jest włączone. Także jakby co, to będą mogli sobie spokojnie teraz zamawiać żarcie. Ulepszyć wieżę. Uuu, za 10 tysięcy można ulepszyć. Dobrze, zróbmy to. I do czyjegoś pokoju srać. O, pani sobie siedzi w ogóle. A, ulepszenie tej wieży sprawiło, że mamy więcej miejsc teraz. Oho! Poród! Czy ja ją muszę zabierać do szpitala? Nie no, sama idzie. Co się zepsuło? Czy ktoś to naprawi? A, kran. Super. To ja to mogę naprawić, bo nie bez powodu dałam sobie cechę złota rączka. No i już. O! 4 gwiazdki. O, pani co urodziła, już przyszła z powrotem. Dzieciaka zostawiła, gdzieś przyszła do hotelu. Znaczy tutaj jeszcze są i dwa inne dzieciaki. I prawdopodobnie jej mąż, także ja nie wiem, kto się tym niemowlęciem zajmuje. Co tam urodziłaś? Donte. Pięknie. Ale zaraz. A, to są jego dzieci. Okej. A to dopiero jest wasze wspólne. A kto jest matką tych... No, nie wiadomo oczywiście. Ta jaki mudzior, kurde, muzyczkę sobie puściła, radyjko, w cieniu sobie leży, czyta książkę. Żyć nie umierać, kurde. Taką starość to ja rozumiem. Pool bar. Czegoś takiego chyba nie ma. Ja zwykły bar postawiłam i w sumie ta miksolożka chyba tutaj wcale nie pracuje, także chyba trzeba jednak to zrobić. Aha, bo jest osobna kategoria w ogóle na kurorty. Nieważne. Ale zaraz, my to już mamy taki. To nie, to już nie trzeba. No nie, nie, to skreśliłam. <laughs> To już nie trzeba tego kupować, my już mamy. Ona ciągle chce kupować coś, co już jest. No patrz! Pracuje. Jest. Jest i ona. A, znowu ten sam kran. Kurde, może wymieńmy to. <laughs> No ewidentnie ma defekt. O, dobra, pan już naprawia, to nieważne, to ja sobie jem. Okej, mogę znowu ulepszyć to za 25 tysięcy i nie zostanie mi już prawie nic. Ale przynajmniej będzie zrobione. Ile jest teraz miejsc? 74? Tak zgaduję? Nie wiem. 74, no IQ 420, co mogę powiedzieć. Wiesz co, Merta? Weź idź do normalnej toalety. Ja wiem, że tamta jest bliżej, ale to jest czyjś pokój. Już patrzę na tamten kran, ale tym razem ten się zepsuł. Co tutaj się dzieje w nocy? Monitoring zrobimy. Psują się rzeczy oczywiście. Jedna osoba jest na basenie.
Więc raczej większość ludzi po prostu poszła spać. O, tutaj nawet śpią sobie w pokoju, tylko że nie jestem pewna, czy oni mają przydzielone te pokoje faktycznie, czy po prostu sobie w losowych miejscach idą spać i tyle. Bo tutaj dwie osoby już są w łóżku, a typ se wszedł i se skorzystał z łazienki i ma gdzieś. Co to jest w ogóle za pokój? Gdzie jest czajnik? Czort z czajnikiem, gdzie tam jest w ogóle jakaś szafa? Naprawdę. Znowu ten kran. O, Louis też u nas był, nie tylko szpadel. O, nie ma typowo śniadaniowego jedzenia. Mówiłam! Hot dog to nie śniadanie! <laughs> No tak, no jedzenie jest średnie, bo jest ustawione na średnie. Mogę ustawić na wyższą jakość. A, z tym landscaping to też już drugi raz widzę, no bo on jest taki, znaczy no dobra, jest dużo tutaj tych palm i krzaczków i w ogóle. Ale on jest taki bardziej na nowocześnie, no nie? Więc tutaj nie ma też co tak bardzo się spinać o to, że nie ma drzewek czy coś. Aczkolwiek w tym miejscu można by było zrobić trochę bardziej taką dziką przestrzeń. Tylko że wtedy nie będzie wody widać, ale <laughs> nie szkodzi. Ale w sumie nie wiem nawet, czy to jeszcze jest... Tak, to jest jeszcze nasz teren. Dobra. Albo kamory możemy zawsze jeszcze <laughs> walnąć tutaj taką skałę. No. I fajnie. <laughs> O, jaki cute. O Boże, jakie duże nagle. Dobra, to zrobimy co takie trzy. <laughs> Nie wiem, co robię. Co narzekają, że nie ma, to będzie, tak? Proste. Poprawmy jakość jedzenia na high. I tutaj damy śniadaniowe typowo. Wysoką jakość. I bardzo proszę, goferki. Tost francuski. Naleśniczki. I te jaja po makiawelsku zwane omletem. Halo, panie recepcjonisto? Aha. To niezły Rajan Patel. Weźmy jeszcze jednego. A co on ma takie oczy? Dobra, może być. Strasznie dużo ludzi ma tutaj poczucie humoru. Już trzeci raz mi się pojawia, że ktoś ma poczucie humoru tak samo jak ja. Ale zaraz, tutaj koło tej siłowni nie ma pryszniców. Tylko no najlepiej by było jeszcze jakoś przykryć, żeby można było normalnie, swobodnie się tutaj wykąpać. A dlaczego jedna ściana tutaj jest inaczej pomalowana? I z drugiej strony nie jest taka? Ej, no nie chociaż z drugiej strony będzie taka. O. No dobra, jakieś są, cicho. Można używać. To ja sobie przetestuję. Do tych łazienek i tak nikt nie przychodzi praktycznie. O! Okej. No super po prostu, super. Jakaś patologia tutaj się dzieje w naszym hotelu. Dobrze, że jej do basenu nie wrzucił. Aha, okej, ten z tymi oczami to po prostu coś się srogo zepsuło z nim, okej. Wcale nie będzie odstraszał nam klientów. No nie wiem, czy świeży oddech ci dużo pomoże, kolego. Nie no, dobra, poczekaj.
Okej. Spróbuję to zignorować. O! Aha, a co z tymi włosami? Okej, dobra, już wiem, już wiem, bo karierę mam wyłączoną i te włosy po prostu nie działają. Dobra, już wszystko jasne. Weź te takie dredy najlepiej. No i elegancko.
Oh, Susul.
O, teraz z kolei brakuje jedzenia dla dzieci. O nie, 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 <laughs> nie!
Cinco.
To już nie jest teraz Gyarados, tylko biały lotos. Nie chciałam prowadzić białego lotosu, ratunku! Zalamka. Jakby oczywista sprawa, no nie? To są Simsy. Ale napisze pan dobrą recenzję, prawda? A zapłacił pan za pobyt? Dobra, grób zniknął. Nie ma żadnych śladów. Ej, spa też powinniśmy mieć, co jest? Koniecznie. To jest duch innego sima, który utonął, pewnie z cmentarza. Przyszedł tutaj zobaczyć, co się stało. Mhm. Dlaczego nie goferka? Ja po prostu umilam czas ludziom, grając na gitarce, czyż nie? No właśnie z tym basenem coś jest srogo nie tak. Narzekają, że albo wysypki dostali, albo że po prostu jest brudny. A, bo można jeszcze chlorować basen. Okej. No to będzie chyba czystszy, trochę będzie śmierdział i będzie się skóra suszyć, ale chyba lepiej tak, zwłaszcza po tym trupie. I chyba tutaj też można tak zrobić lepszą jakość, bo też trochę narzekali, że w tej budce z jedzeniem właśnie tam te przekąski są niezbyt dobre. Ej, ja mogę zrobić drinki w sumie. I niech sobie ludzie korzystają. O! Nie wiem teraz, czy on idzie to podawać ludziom, czy on idzie to po prostu sprzątnąć. Obawiam się, że idzie to sprzątnąć. Niebezpiecznie blisko łazienki jest. No oczywiście, że idzie to sprzątnąć. <laughs> Dopiero co zrobiłam drinki, a koleś tak spojrzał na niej. Nie, nie, tego trzeba się pozbyć. Jaką piękną sukienkę pani ma. Matko bosko. Aż pan nie może oderwać wzroku. A, gdzie? Słyszałam barabara, co tu się dzieje? Łóżka puste, ale ucięło muzyczkę i teraz nie wiem gdzie... Okej? Czy oni wzięli ślub właśnie teraz? To to chyba była ta muzyczka. O kurcze. Oni dwaj są miastowymi, czyli simami, którzy nie mieszkają w żadnym domu. I ten Craig, on się oryginalnie nazywa Foster. Oni autentycznie wzięli ślub teraz. Mój problem z tym jest żaden. Jakby co, to ja w tym momencie nie mam żadnych modów na postęp historii. To jest czysty postęp historii z gry, który jest faktycznie włączony. Też może być tak, że po prostu ten łuk weselny na parceli kurortu zachęca bardziej simów do brania ślubów tak sobie po prostu nagle. I bardzo mi się to podoba.
No, prawie 10 tysięcy już zarobiliśmy. O! No i o to chodzi. Marzenie wegetarianina. Ej, no bo bez kitu, jak ktoś nie jest wegetarianinem, zjeść wegetariańską opcję, no dobra, może niektórych rzeczy nie lubić po prostu i spoko, nie? Ale no to nie jest taki sam problem jak dla wegetarianina nie mieć żadnych opcji i musieć zjeść mięso. To jest zupełnie inny kaliber. Więc wegetariańskie opcje są po prostu uniwersalne w pewien sposób. No i goferek, elegancko, tak trzeba żyć. Te krany to naprawdę, Jezu, ten jakiś syf w ogóle, co to jest? Weź to umyj od razu, Matko Święta, co ci pracownicy robią? No, teraz przyszły, no super. O, jeszcze pojedynczy ludzie mogą mi też mówić, czy im się coś podoba, czy nie. Takie recenzje na szybko, bezpośrednio od gości. Także można popytać. <laughs> Jaki czepek? Nieprawda, mamy jedzenie śniadaniowe, goferki pyszne. Polecam. O, ten jest bardzo zadowolony. Jeśli chodzi o te ścinki, to one się dzieją tylko raz na jakiś czas. To nie jest tak, że między cięciami w tym filmie po prostu cały czas gra mi ścina, że cały czas się zamraża na kilka sekund, to w jakichś takich konkretnych momentach tylko się dzieje przez jakiś czas, a potem mija, także no spoko. Halo? Tu nie było wcześniej domu, ktoś przypłynął sobie. Okej. <laughs> Chcieli być bliżej mojego pięknego Gyaradosu. O, ktoś dał 5 gwiazdek. I od razu poprawa czystości wody w basenie, cudownie. A, no tak, no i oczywiście konkretnych opcji jedzeniowych nie ma. No nie będę stawiać 12 bufetów, no przykro mi. Chyba że można by było przypilnować i ten śniadaniowy bufet po prostu zrobić taki na czas, w sensie w południe rzeczywiście robić tam lunch, zmienić, potem wieczorem robić to na obiad i tak dalej. Coś muszę tutaj robić oprócz leżenia, no nie? O Boże! Po węglach nie! Jezus Maria, nigdy bym w życiu na to nie weszła. Aha! A, no gorące nogi to najlepiej do basenu, wiadomo. I zmieniamy na śniadanko. Naprawdę komornik.
Haha, Nabarivi.
Jej! A, 12:10, to zmieniamy na lunch. Strasznie mnie bawi to, że oni wolą się opalać tutaj na tym drewnie i ogólnie przy tym hotelu, gdzie nie jest zbyt dużo miejsca, zamiast po prostu iść sobie tutaj na plażę. Puściusieńko. Że wolą wodę basenową niż morze, okej, to jest totalnie zrozumiałe, ale że ściskają się gdzieś z tymi kocami tutaj, <laughs> zamiast po prostu się na piasku położyć. O, syrena! No patrz. Ale ma łuski na nogach skubana. Aha, i będziesz tak się zmieniać w tej z powrotem. Po prostu wychodzisz z wody, nie jesteś syreną, wchodzisz do wody, jesteś z powrotem syreną, albo i nie.
O, dobra, jednak. Trzeba było się tylko przebrać. Serio, jednak jeszcze jeden bar basenowy? Aha, tutaj wszystko, czego potrzebujesz, tutaj jest i w ogóle super, a tutaj, nie, brudno, nie polecam. <laughs> 4,5 gwiazdki. Ale klimacik. No okej, mam jakieś tam mody na oświetlenie i różne upiększacze, ale no jednak kurczę. Jednak kurczę. Nie pamiętam, żebym taką panią zatrudniała, ale dobrze. Nie mam zbyt dużo wydatków jeszcze tutaj. Jak sobie wejdę w finanse, no to jakby 2 razy więcej zarabiamy niż wydajemy, nie? No to jest dosyć dobry <laughs> ogólnie bilans, ale z tego względu myślę, że można jeszcze zatrudnić więcej sprzątania, skoro oni narzekają tutaj na... Nie mogę 4, a mogę 3? O, ogólnie mogę 3 pracowników tylko mieć. W sensie tych od sprzątania i naprawiania. Dobrze, to wszystkich chcę mieć w takim razie najwyższej jakości, jeśli więcej nie można. No w końcu jestem z Łodzi. Widzę, że totalnie tutaj można mieć sobie taki kurort i robić inne rzeczy i on będzie sobie tak sam funkcjonował z tymi wszystkimi pracownikami i tak dalej. Wszystkie rzeczy, które no jakieś tam ulepszenia i tak dalej, wszystko to się robi jednym kliknięciem, praktycznie nie trzeba tutaj nawet przychodzić. Więc Sim może sobie mieć normalnie pracę na cały etat, trochę pozarządzać tym hotelem od czasu do czasu, a reszta się praktycznie sama robi i tylko zbierasz hajs. No tak. Co robią śmieci na dachu? Naprawdę. Ja wiem, że tam są drzwi, ale jak to się stało, że tam się śmieci znalazły? Ktoś sobie patrzył na widok, miał jakieś rzeczy przy sobie i a dobra, rzucę to tutaj. Nie, przepraszam, tutaj nie ma drzwi, tu jest okno i tutaj totalnie nie da się wejść. Także jak te śmieci tutaj się znalazły? Chyba się nie dowiemy. I nawet nie mogę ich złapać w ogóle. Nie ma rączki. Muszą tam być. No trudno. Ktoś chciał chyba zrobić scenę z Breaking Bad z wrzucaniem pizzy na dach. Czy wy nie możecie podzielić się obowiązkami, zamiast wszyscy do jednego miejsca próbować się pchać? Widzę, że ogólnie tutaj jeśli chodzi o na przykład finanse, to jest mało skomplikowane generalnie, liczone zasadniczo na podstawie tego, ile wydajesz na przykład na pracowników. No i tutaj jeszcze te wszystkie tam obiekty, które są w tym hotelu, też zabierają jakiś tam hajs, no nie? Na zasadzie, żeby to utrzymać. I to jest podliczane, a do zysku zasadniczo przemnożone jest pewnie to, ile kosztuje pobyt w tym hotelu, przez to, ile jest w zasadzie miejsc, bo praktycznie no, nie widziałam, żeby było mniej niż maks po prostu ludzi tutaj. Nawet sobie teraz na szybko przeliczyłam, że wychodzi 76 simoleonów za pobyt. Prawdopodobnie za noc, bo codziennie jest przeliczane, ile ten hotel zarobił, więc akurat no jakby da się to równo podzielić, no nie? Więc wychodzę z założenia, że faktycznie to jest mnożone po prostu przez cenę i liczbę osób znajdujących się w hotelu. Tak, a wszystkie koszty, no to tutaj widać też pewnie jakbym sobie to wszystko dodała, to by wyszło właśnie te 2839. A wszystkie takie koszty na zasadzie, a to coś tutaj ulepszę, te wieże, tak, a to coś wstawię, jakiś obiekt, to się totalnie do kosztów nie liczy, tylko do tego bilansu liczą się właśnie te takie stałe koszty, które są. Więc ogólnie zysku z tego hotelu wcale nie mam takiego dużego, prawie 15 tysięcy, bo jakieś 35 tysięcy wydałam na samo to, żeby powiększyć po prostu tutaj miejsce i w ogóle. Jest to dosyć uproszczony system, ale działa. Jakby nie mam jakoś specjalnie z tym problemu, tak na dobrą sprawę. Zwłaszcza, że dzięki temu łatwiej jest na pewno spełnić te aspiracje tutaj. Ale żeby mieć 5 gwiazdek, to już wydaje mi się, że trzeba trochę się faktycznie jakoś bardziej postarać. Pewnie by trzeba było więcej tych barów wstawić, skupić się właśnie na tym, żeby wszystko było totalnie cacy. Myk z tym zmienianiem jedzenia w zależności od pory myślę, że jest ogólnie spoko. Całkiem nieźle to działa, nie widzę w ostatnim czasie, żeby ktoś narzekał, że czegoś nie może zjeść. Oprócz tego, że no tego menu dla dzieci cały czas nie ma. Ale do tego to już dobrze by było jednak osobny stół mieć. O, 5 gwiazdek. Proszę Państwa, dobre frytki. To jest szczyt prestiżu restauracji hotelowej. Znowu, o, nie ma prawie w ogóle siłowni. Nikt nawet jedną stopą nie stanął na tej siłowni, przysięgam. Chyba ani razu jeszcze nie wzięłam wegetariańskiego burgera, a to jest dosłownie moja ulubiona potrawa. Jeszcze chyba ani razu z tego stołu tego nie wzięłam. Oczywiście kran. Więc no powiem wam, że generalnie spoko sprawa ogólnie prowadzenia takiego kurortu. Nie powiedziałabym, że to jest coś, co ten sim powinien robić wyłącznie, w sensie dobrze, żeby były jakieś inne zajęcia, bo w zasadzie ten właściciel hotelu to za bardzo nie ma tutaj co robić. Może pracować na recepcji, to jest spoko w sumie, że no nie trzeba teoretycznie mieć tego pracownika. Znaczy nadal do końca nie ogarnęłam, czy tutaj można zarządzać pracownikami jakoś konkretnie, bo no mamy tutaj w tych finansach tutaj pracowników, ale tutaj można zatrudnić kogoś nowego, ale nie wiem, czy ta nowa osoba ma zastąpić tamtego sima, czy to ma być nowa osoba. Tutaj jakaś typiara w ogóle się też pojawiła, której ja w ogóle nie, jakby oni się generują sami z dupy. No i okej. No i można tam godziny otwarcia tej recepcji też ustalić, ale nie widzę totalnie tutaj takiej opcji, żeby zarządzać konkretnie pracownikami, na zasadzie, że można może kogoś zwolnić czy coś. No jak nie potrzebujesz w ogóle recepcjonisty, bo twój sim może po prostu być recepcjonistą, no to chyba nie da się za bardzo tego zrobić. Więc skoro i tak już musisz płacić za pracownika, no to trochę bez sensu w tym hotelu siedzieć, możesz totalnie robić sobie jakieś inne rzeczy, a ten hotel sobie trzymać jako taki biznes zwyczajnie i co i raz coś tam tylko ogarniać. Ale ogólnie bawiłam się całkiem nieźle. Do 5 gwiazdek, czy w ogóle spełnienia tej aspiracji już czuję, że nie będę miała totalnie siły tego robić, więc zakończmy to tutaj.
Jak zwykle. Dziękuję bardzo za oglądanie i widzimy się w następnym. Pa!